Zadanie 34 z matury 2014 za 4 punkty. Kąt CAB trójkąta prostokątnego ACB ma miarę 30 stopni. Pole kwadratu DEFG wpisanego w ten trójkąt, zobacz rysunek, jest równe 4. Oblicz pole trójkąta ACB. W zadaniu mamy dany bardzo charakterystyczny trójkąt. Tutaj mamy kąt prosty, tutaj mamy 30 stopni, tutaj będzie 60 stopni. Jeżeli rozważymy trójkąt ADE, to skoro wiemy, że tu jest kwadrat, czyli tutaj mamy kąt prosty i tutaj mamy kąt prosty, to jeżeli mamy tutaj 90 stopni, tutaj 30, to tutaj powinniśmy mieć 60 stopni. Ok. Z faktu, że pole tego kwadracika jest równe 4, wynika to, że każdy z tych odcinków jest równy po prostu 2. Więc te dwójki zaznaczmy na naszym rysunku. Zaznaczmy też jeszcze kąt 60 stopni przy wierzchołku B. No i teraz wykorzystamy informacje o kątach i o dwójce. Możemy pójść dwoma drogami, albo wykorzystać funkcję sinus, albo cosinus kąta 30 albo 60 stopni. Można wykorzystać także proporcje odpowiednich boków połowy trójkąta równobocznego. Zauważ, ten trójkąt jest połową trójkąta równobocznego. Gdybyś drugi taki sam trójkąt dokleił z drugiej strony, wówczas otrzymałbyś cały trójkąt równoboczny. Wiążą się z tym odpowiednie proporcje. Zauważ, ten bok jest bokiem trójkąta równobocznego, więc nazwiemy go A. To jest połowa tego boku, czyli 1/2 A. A to jest wysokość trójkąta równobocznego, a pierwiastki z 3 na 2. W naszym zadaniu dążymy do obliczenia pola trójkąta, tego największego, ACB. Więc potrzebujemy wszystkich tych odcinków na podstawie AC i na odcinku CB. Patrząc na ten rysunek, skoro tutaj mamy dwójkę, widzisz, to tutaj mamy dwa razy więcej, czyli 4 na podstawie tych wzorów. Moglibyśmy obliczyć odcinek AE, ale akurat to jest zbędne do naszego zadania. Chciałbym w tym momencie powiedzieć Ci, że w niektórych książkach bardzo znana jest również proporcja, również słuszna, dotycząca tego samego trójkąta. Troszeczkę zmienione są wzory, a mianowicie tutaj mamy A, tutaj mamy 2A, tutaj mamy A pierwiastek z 3. I ta proporcja też działa, możesz ją też wykorzystać.
Ale my będziemy wykorzystywać te oto wzory. Ok, dobra, przejdźmy do kolejnego trójkąta zaznaczonego na rysunku kolorem niebieskim. Jest to trójkąt podobny do tego trójkąta czerwonego, do połowy trójkąta równobocznego. Tutaj mamy kąt prosty, tutaj mamy 30 stopni, tutaj mamy 60 stopni. Możemy ten trójkąt wyrzucić na zewnątrz i otrzymamy, tak jak poprzednio, trójkąt równoboczny. Zauważ, to jest ten trójkąt, tylko że w powiększeniu. Jakie mamy proporcje poszczególnych boków? Tutaj mamy bok naszego trójkąta równobocznego, to jest ta nasza dwójka, czyli to jest A. Tutaj mamy połowę tego boku, 1 druga A, a to jest wysokość trójkąta równobocznego, A pierwiastek z 3 na 2, czyli to jest odcinek CD. Mamy tutaj dwójkę, to wiemy, że ten kawałek jest dwa razy krótszy, 1 druga A, czyli tutaj będzie 1. CD też musimy obliczyć, ponieważ potrzebujemy do obliczenia całej podstawy. Czyli trzeba obliczyć a pierwiastek z 3 na 2, gdy a jest czym? Dwójką. No to liczymy. Tutaj wstawiamy dwójeczkę, widzisz? Dwójki się skrócą i otrzymujemy, że odcinek CD jest równy pierwiastek z 3. Naniesiemy pierwiastek z 3 na rysunek. Już mamy bardzo dużo, całą podstawę. Do pola trójkąta ACB potrzebujemy jeszcze odcinka GB. Zajmiemy się teraz trzecim trójkątem podobnym, który również ma kąty 30, 60 i 90 stopni. Tutaj również możemy ten trójkąt przerzucić na drugą stronę i otrzymać także trójkąt równoboczny. Czyli trójkąt BFG jest połową trójkąta równobocznego. I tutaj po raz kolejny zaznaczmy poszczególne wzory na określone boki naszego trójkąta. I który bok jest dany? Zauważ, jest dany bok naprzeciwko 60 stopni, czyli a pierwiastek z 3 na 2, czyli tak jakby wysokość tego trójkąta równobocznego. Więc przyrównujemy a pierwiastek z 3 na 2 do dwójeczki, bo tak naprawdę ten odcinek jest znany, on jest równy 2. Czyli jako wzór wygląda on a pierwiastek z 3 na 2, a jako liczba wygląda on po prostu jako 2. Więc przyrównujemy wzór do liczby. Z tego wzoru obliczymy a. Mnożymy całe równanie razy 2 w celu zlikwidowania mianownika. Tutaj otrzymamy z lewej strony a pierwiastek z 3, a z prawej 2 razy 2, 4.
Teraz podzielimy równanie przez pierwiastek z 3 i tutaj już z lewej strony otrzymamy a równa się, a z prawej 4 przez pierwiastek z 3. Należy usunąć niewymierność, czyli mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 3. Teraz 4 razy pierwiastek z 3 to 4 pierwiastek z 3 przez 3. Rozumiesz, tutaj pierwiastki się znoszą podczas mnożenia tych samych pierwiastków. No dobra, czyli co obliczyliśmy? Obliczyliśmy a, czyli ten odcinek naprzeciwko kąta prostego. Naprzeciwko kąta prostego, widzisz, obliczyliśmy 4 pierwiastek z 3 na 3. Zauważ, chcemy obliczyć pole trójkąta ACB. Pole trójkąta, tego największego, będziemy liczyć ze wzoru 1 druga A razy H. Podstawę mamy, wysokość również mamy w postaci liczb. Przejdźmy więc do obliczenia naszego pola. Wypiszę podstawę. Podstawa jest to suma czwórki i pierwiastka. Wysokość jest to suma jedynki i 4 pierwiastek z 3 na 3. Więc tutaj mamy dane do obliczenia naszego pola. No i wstawiamy nasze liczby do wzoru. 1 druga to 1 druga. Podstawa 4 plus pierwiastek z 3, wysokość, czyli to wyrażenie w nawiasie. Najpierw wymnożę 1 drugą przez pierwszy nawias. 1 druga z 4 to 2. 1 druga pierwiastek z 3 to po prostu połowa pierwiastka z 3. Drugi nawias przepisuję. W kolejnym kroku będę wymnażał nawias przez nawias. 2 razy 1 to 2. 2 razy to rozbudowane wyrażenie. Dwójka trafi nam tutaj na czwórkę, czyli 2 razy 4, 8 pierwiastek z 3 na 3. Tutaj 0,5 pierwiastka razy 1 to po prostu pół pierwiastka z 3. No i tutaj pomnożymy ostatni element z pierwszego nawiasu przez ostatni element z drugiego nawiasu. Zrobimy to w pamięci. Zauważ, pierwiastek razy pierwiastek po wymnożeniu da nam trójkę. No i te trójki wszystkie się skrócą. Tak naprawdę otrzymamy 4 razy 0,5, czyli 2. Liczby dodajemy. 2 i 2 to 4. A tutaj ułamki można dodać do siebie, ponieważ mamy takie same pierwiastki, ale na początku sprowadzimy je do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik to 6, czyli tutaj licznik i mianownik trzeba zwiększyć razy 2.
aby otrzymać w mianowniku szóstkę, czyli otrzymujemy 16 pierwiastek z 3 na 6. Tutaj z kolei licznik i mianownik pomnożymy przez 3. Otrzymujemy 3 szóste pierwiastka z 3. 4 przypisujemy, a ułamki można już dodać. 16 i 3 to 19 pierwiastek z 3 przez 6. I obliczyliśmy pole trójkąta ACB i wynosi ono 4 plus 19 pierwiastków z 3 przez 6.